Pierwsze mecze fazy Play-down i Play-off za nami, no i trzeba przyznać, w końcu mamy ten ciekawy żużel, w końcu zaczęły się emocje, mecze do ostatniego wyścigu, w końcu mamy to, na co czekaliśmy. Aż chce się o tym mówić i to właśnie dzisiaj zrobimy. Zaczynamy od meczu w Rybniku, gdzie to R O W podejmował Falubaz Zielona Góra, no i to R O W okazał się górą, wygrywa czterdzieści sześć czterdzieści cztery. W pierwszej serii startów R O W miał dużego pecha, czy to przez ten laczek Pedersena, który mu spadł i został przez to wykluczony, czy potem defekt Gleba Czugunowa na punktowanej pozycji, no i przez to Falubaz wyszedł na czteropunktowe prowadzenie po pierwszej serii. W drugiej serii R O W już odrobił, a nawet wyszedł na dwupunktowe prowadzenie. W trzeciej dobił jeszcze do sześciu punktów przewagi. No i w czwartej Falubaz odrabia, ale odrabia tylko cztery. A że w nominowanych poszli na remis, to oznacza właśnie, że R O W wygrywa pierwszy mecz dwoma punktami. Niby mało, ale jednak takie zwycięstwo dla R O W-u może być podbudowujące, szczególnie na to, że no pewnie i tak pojadą w tym meczu o baraż i takie zwycięstwo na własnym torze może dać im duże nadzieje na to, że może jednak pojadą w barażu, a nie bezpośrednio spadną z ligi. A kto wie, może akurat zaskoczą w Zielonej Górze, to też może się wydarzyć. Zobaczymy, nie skreślamy tutaj Rowu Rybnik. W Rybniku Nicki Pedersen jest może takim głównym winowajcą, dlaczego ten wynik jest tak skromny, bo mogło to by być, jak tam eksperci liczyli, na spokojnie z pięćdziesiąt punktów Rowu Rybnik. Falubaz, można powiedzieć, wyciągnął maksa z tego meczu. Nicki Pedersen najbardziej tutaj, najbardziej można mieć do niego pretensje. Co prawda dwie trójki na jego koncie są i jest najstarszym zawodnikiem, który przywiózł tą trójkę w P G Ekstralidze. Aczkolwiek poza tym, w, tak jak mówiłem w tej pierwszej serii Laczek, a w wyścigu czternastym to totalnie głupie i bezsensowne wykluczenie przez to, że wywoził Rohana Tungate'a. Nie przeciwników, którzy byli już przy krawężniku, tylko Rohana Tungate'a. Strasznie głupie to było zachowanie Nickiego Pedersena. Rohan Tungate sam bardzo dobrze pojechał w tym meczu, dziesięć plus dwa, no i chyba w końcu wróciła ta forma Australijczyka, na którą czekali. Kacper Pludra, ok, cztery plus dwa, jest to ok wynik. Maksym Drabik trzynaście punktów, no lider drużyny. Gleb Czugunow wybronił się z tego trudnego numeru, bo jednak miał trzynastkę. Myślę, że się wybronił, osiem plus jeden. Tego Tkocz dwa punkty i Trześniewski trzy plus dwa. W Zielonej Górze Pawlicki siedem plus dwa. Tylko jedna wpadka, można powiedzieć, w biegu dziewiątym. A poza tym no nie najgorzej, jak na to, na co spisywali go ludzie, że to już nie będzie ten sam Przemek Pawlicki, to jednak Pokazał się z dobrej strony. Jonas Knudsen jeden plus jeden, ale fatalny błąd w jego drugim starcie, gdzie to mógł przywieźć z Przemkiem na spokojnie pięć jeden, wyszli na prowadzenie podwójne. Wystarczyło tylko, że nie wyjeżdżałby za szeroko i zrobił to Duńczyk. Wyjechał strasznie szeroko pod same bandy i przez to stracił dwie pozycje. No i Piotr Protasiewicz się wkurzył i więcej razy go już nie puszczał w tym meczu. Do tego Rasmus Jensen pięć plus jeden. No poza tym pierwszym biegiem, gdzie to wygrał, to jednak słabiutko, bo potem same jedynki i zero na koniec. Leon Madsen, no tutaj lider zielonogórski bez dwóch zdań, szesnaście punktów, fenomenalny występ Duńczyka. Ratajczak dziewięć plus dwa, też myślę, że okej występ. Wiemy, że w fazie zasadniczej zapunktował o wiele lepiej, no ale też nie ma co się spodziewać aż takiego fenomenalnego występu co mecz Damiana. Myślę, że te dziewięć punktów to i tak dobry występ. No i Eryk Fabry- Farański zero, ale no debiutant i to po strasznie ciężkiej kontuzji, przez którą no opuścił większą część sezonu. No po prostu jakby przywiózł jakieś, jakiekolwiek punkty, to byłoby to na pewno miłe zaskoczenie, a tak można się było tego spodziewać. Drugi mecz i w mojej opinii najnudniejszy, tak szczerze, miał miejsce w Grudziądzu, gdzie to Grudziądz podejmował Motor Lublin i to Lublin wygrywa czterdzieści siedem czterdzieści trzy. Bardzo zmienny ten mecz w Grudziądzu był. Na początku to Grudziądz wyszedł na prowadzenie, głównie przez defekt Kubery na prowadzeniu w pierwszym wyścigu. Przez to właśnie wyszli na czteropunktowe prowadzenie, które później w piątym biegu podwyższyli na sześć punktów, ale już druga faza z zawodów od siódmego do jedenastego biegu Motor Lublin tylko raz zremisował, a poza tym wszystkie inne biegi wygrał. W dwunastym i trzynastym mieliśmy wymianę ciosów po cztery dwa, no i w piętnastym Michael Jepsen Jensen po fantastycznym ataku. To trzeba przyznać, że Duńczyk tam pojechał jak Tomek Gollob za czasów, gdy to tor w Grudziądzu udało się oglądać. Fenomenalnie tam Duńczyk pojechał, no i wygrał ten wyścig z Bartoszem Zmarzlikiem, odrobił Grudziądz dzięki temu dwa punkty. No i tak to się skończyło na minus cztery dla Grudziądza. Można się w sumie było tego spodziewać, że Lublin jest naprawdę ciężkim rywalem. Wiemy, że nie było Wiktora Przyjemskiego, a to i tak chyba za mało na to, żeby cokolwiek jeszcze pogrozić Motorowi Lublin, bo jest to naprawdę tak mocna drużyna, że strata jednego zawodnika i to jeszcze juniora, który programowo ma trzy starty. Wiemy, że da, wiemy, że Wiktor mógłby te starty wygrać, ale no i tak to jest junior i ta strata nie była aż tak mocna. Motor pokazuje, że dalej jest piekielnie mocny i leci po mistrzostwo w tym sezonie. Przechodząc do punktów, to w G K M-ie głównie zawiedli Australijczycy, Australijczycy, bo Frick pięć punktów i Licji trzy punkty tylko, trójka w pierwszym starcie, potem same zerówki, więc tutaj do Australijczyków można mieć pretensje w Grudziądzu.
Tarasienko osiem punktów, Miśkowiak sześć, to takie występy no w miarę okej, ale też można było coś więcej wyciągnąć, szczególnie, że było to na domowym torze. No i Michael Jepsen Jensen czternaście punktów, no klasa, klasa sama w sobie. Kacper Łobodziński, fatalny występ Kacpra Łobodzińskiego, tylko jeden punkt z bonusem, ale dwa razy przegrał pojedynki z Jaworskim, który, z którym miał wygrywać. Właśnie mówiono, mówiono, że przez to, że nie ma Przyjemskiego, to może ta juniorka w Grudziądzu pojechać bardzo dobrze i to ona zbuduje trochę tą przewagę w, w tym meczu na korzyść G K M-u, a tu taki Łobodziński nie radzi sobie z Bartoszem Jaworskim. No, można powiedzieć ta przegrana G K M-u Grudziądz. No a do tego Małkiewicz sześć punktów, bardzo mocną kratkę, na początku trzy, potem zero, potem znowu trzy i znowu zero. Natomiast w Lublinie wszystko zadziałało jak zwykle. Jack Holder osiem plus trzy, ale kawał dobrej roboty zrobił i w biegu dziewiątym, i to w biegu jedenastym. No może trójki nie było, ale da to bardzo ważne dwójki z bonusem zawsze Australijczyk dowoził. Do tego Lindgren osiem plus jeden, no klasycznie jak to Freddy w tym sezonie, bez dwucyfrówki. Dominik Kubery, bardzo słaby początek meczu, bo od tego defektu potem było zero, jedna trójka, jedynka, więc można powiedzieć słaby występ znowu Dominika Kubery w tym sezonie. Do tego Mateusz Cierniak siedem punktów i Bartosz Zmarzlik czternaście, prawie komplet, tylko w tym piętnastym biegu pokonał go Michael Jepsen Jensen. Do tego bardzo duży plus po stronie juniorów, Bartosz Jaworski aż trzy plus dwa, do tego też trzy punkty Bartosza Bańbora. No tutaj juniorka zrobiła kawał dobrej roboty w Lublinie. Pierwszym niedzielnym meczem był mecz w Częstochowie, gdzie to Lwy podejmowały Stal Gorzów. No i to Lwy okazały się lepsze, czterdzieści osiem czterdzieści dwa, ale też trzeba powiedzieć, bardzo ciekawy mecz w Częstochowie. Przewagi osiągające maksymalnie sześć punktów. Gorzów atakował gdzie tylko mógł, ale Gorzów miał jedno czułe miejsce. Była to... Były to biegi z udziałem juniorów, bo wiemy, że Mikołaj Krok pod numerem piątym, więc był zastępowany przez juniorów, a przez niedyspozycję Oskara Palucha po upadku w, w D M P J-ach, no Oskar miał się bardzo źle w tym meczu i tak naprawdę to był jedyny czuły punkt Gorzowa, bo w dwa razy, gdzie właśnie było to ustawienie Krok i junior i za Kroka jechał też drugi junior, to Gorzów przegrywał pięć do jednego. To głów... No i to głównie przez te wyścigi Częstochowa budowała tą przewagę, bo w Częstochowa, trzeba to powiedzieć jasno, nie pokazała się aż tak mocno. Można by nawet powiedzieć, że gdyby Oskar Paluch był w trochę lepszej dyspozycji zdrowotnej, to Ten mecz mógłby się o wiele lepiej ułożyć dla Stali Gorzów i może nawet zwycięstwo byłoby tu do wyciągnięcia. Niestety Oskar dalej ma problemy z bólem po tym wypadku. Miejmy nadzieję, że rewanżu już tak nie będzie. Jeśli chodzi o punkty, może jeszcze nie tak po kolei zawodnicy jak to tam punktowali, tylko chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, że w Częstochowie mamy bardzo mało zer, tylko trzy zera, ale też mało trójek, bo tylko pięć trójek po stronie Częstochowy i dziesięć trójek po stronie Gorzowa, więc to też może pokazywać, że Częstochowa nie była najmocniejsza w tym meczu i naprawdę mało kto miał tam i mało kto miał wygrywać wyścigi w Częstochowie. Piotr Pawlicki zrobił jedenaście punktów, w tym tylko jedna trójka. Mats Hansen pięć plus trzy, akurat on po kontuzji wracając, myślę, że to dobry występ Matsa Hansena. Wiktor Lampart znowu obudził się na Gorzów. Znów mecz z Gorzowem i drugi najlepszy mecz w sezonie Wiktora. Tym razem osiem plus dwa i też jedna trójka. Kacper Woryna też tylko jedna trójka, siedem plus dwa. Poza tą trójką same jedynki, więc tu u Kacpra możemy się przede wszystkim doszukiwać winy może, dlaczego ta wygrana nie jest aż tak solidna i przez co Częstochowa może się obawiać przed meczem rewanżowym, bo te sześć punktów to nie jest jakoś bardzo dużo przewagi, ale do tego jeszcze przejdziemy. Można tutaj winić trochę Kacpra, bo nie pojechał w najlepszego meczu. Jason Doyle dziesięć punktów, też tylko jedna trójka i początek meczu też bardzo, bardzo słaby, gdzie tam nawet dał się pokonać na pięć jeden parze Pfeiffer-Lebiediew. No a juniorka trzy punkty Ludwiczaka, cztery plus jeden Karczewskiego i tu jest ta ostatnia piąta trójka, więc nie było po stronie Częstochowy żadnego zawodnika, który miałby więcej niż jedną trójkę. Po stronie Gorzowa mieliśmy dwóch fighterów przede wszystkim, bo Vaculik jedenaście i Thompson siedemnaście punktów. Tylko raz Jasonowi Doyle'owi dał się pokonać Anders Thompson. Naprawdę fenomenalny występ Duńczyka i widać, że Duńczyk łapie na tą właśnie najważniejszą fazę sezonu tą swoją najlepszą formę. Jeśli chodzi o Pfeiffera, to dobry występ, pięć punktów, jeden wygrany wyścig, do tego też dwójeczka po walce z Kacprem Woryną, więc tutaj myślę, że dobry występ Pfeiffera. Lebiediew też pięć punktów z bonusem i ten ostatni wyścig, w którym, którym to bardzo mocno wkurzył się Andrzej po werdykcie sędziego. Na moje zdecydowanie dobra decyzja sędziego, bo jednak Lebiediew podciął tam Doyle'a, Doyle jechał z przodu, a Lebiediew tak go wyprzedził, że go podciął. No, najważniejsza zasada w żużlu jednak jest taka, że jak jeśli wyprzedzasz, to rób to tak, by przeciwnik nie upadł na tor.
Do tego Krok nie pojechał, Paluch w jeden punkt, ale też wiemy o jego stanie zdrowia, no i jeszcze raz życzymy tutaj wszystkiego dobrego dla Oskara, żeby w rewanżu już było lepiej. No i Hubert Jabłoński trzy punkty. Zrobił dwójkę w biegu juniorskim, to myślę, że na plus, a poza tym no nie byłoby za bardzo czym się innym zachwalać. No i wracając jeszcze do tej przewagi sześć punktów, no to jednak trochę mało. Gorzów na swoim torze jest jednak trochę mocniejszy i może te sześć punktów nadrobić, tylko no jest jedno ale. Jednak ten Paluch musi być w lepszej formie zdrowotnej, bo wtedy to już Gorzów naprawdę o nic nie musi się martwić, tylko jechać na ten Jancarz i się cieszyć, że mają zapewnione utrzymanie. No i ostatnim meczem był mecz w Toruniu, gdzie to mieliśmy hit Toruń-Wrocław, no i Toruń wygrywa pięćdziesiąt dwa trzydzieści osiem, no i tym razem hit faktycznie dowozi. No i w tym miejscu pozdrawiamy oczywiście serdecznie Motor Lublin i ich stadion, ale tutaj faktycznie hit dowozi. Na torze działo się bardzo dużo, no Moto Arena jak zwykle przystosowana do ciekawego speedwaya i po raz kolejny mieliśmy bardzo dobry mecz na Moto Arenie i naprawdę tą Moto Arenę można wychwalać w tym sezonie, bo jednak widowisko było na najwyższym poziomie, aczkolwiek wynik już aż tak emocjonujący nie był, bo Toruń regularnie odskakiwał. Na początku dwa punkty, potem dwie serie po cztery, no i w czwartej sześć punktów aż odskoczył Toruń, więc no regularnie odskakiwał, odskakiwał, budował tą przewagę. Wrocław jednak nie miał armaty, żeby tą przewagę choć trochę niwelować. Samo to, że tylko Łaguta miał przez dużą część spotkania jedną trójkę i to była jedyna trójka Sparta, to mówi bardzo dużo o sile Wrocławia w tym meczu i o sile Apatora szczególnie w tym meczu. Dopiero w nominowanych Sparta wygrywa cztery dwa, to jest jedyny bieg, w którym to Wrocław wygrywa drużynowo, no i odrabia te dwa punkty, no i pięćdziesiąt dwa trzydzieści osiem, czternaście punktów przewagi. Myślę, że Toruń może czuć się bezpiecznie. Przechodząc do punktów teraz drużyny, no to Patryk Dudek osiem plus dwa, dobry występ Patryka Dudka. Też wiemy, że w takiej ekipie jak Toruń, no to ciężko tu wygrywać każdy bieg, więc takie punkty też są bardzo, bardzo ważne. Lambert na przykład dziesięć plus jeden, on te trójki zabierał Dudkowi, przez trzy serie był niepokonany, więc naprawdę dobry mecz Lamberta, już ani śladu po tym Lambercie, który, który miał zasługiwać na rozczarowanie tego sezonu.
Jan Kwech cztery plus dwa trochę się wybronił tym dwunastym biegiem, ale sam w wywiadzie stwierdził, że męczył się na tym torze. Mikkel Michelsen za to się nie męczył, trzynaście punktów, też fenomenalny mecz Duńczyka i najlepszy zawodnik Torunia w tym meczu. Sajfutdinow jedenaście punktów też fantastyczny. Duchiński zero, ale też wiemy, że w wyścigu juniorskim poprzez, poprzez tą groźną sytuację Kowolika wytrąciło mu to z głowy jakiekolwiek punkty, no a potem to już było po prostu o nie ciężko. Natomiast Antoni Kawczyński też fantastyczny występ. Bardzo cenna trójka w wyścigu dwunastym, gdzie to z Jankiem Kwechem przywieźli na pięć jeden Macieja Janowskiego, więc tutaj Antoni naprawdę zasługuje na dużo pochwał. A we Wrocławiu, we Wrocławiu słabiutko. Dan Bewley i Maciej Janowski po pięć punktów, w tym Janowski taśma mm, przez już kultową akcję Roberta Lamberta, który to wpuszcza przeciwnika w taśmę. Łaguta jedenaście punktów, tutaj akurat do, do, to jest jedyny zawodnik Sparty, do którego chyba nie można się przyczepić w tym meczu. Bartłomiej Kowalski trzy plus jeden. Niby tych punktów mało, ale jednak wrażenie Bartek na torze robił dobre, bo wydawał się szybki, aczkolwiek jednak popełniał te błędy na trasie i przez to tracił te punkty, ale prędkość wydawała się dobra po stronie Kowalskiego. Kurtz dziewięć punktów i fatalny początek jak na Brady'ego Kurtza, zero zero na początku, potem już się obudził Australijczyk i było dwa trzy trzy jeden, ale ten start zawodów, no to był taki Brady, którego już dawno nie widzieliśmy i można było się nawet pokusić o stwierdzenie, że on tutaj tej motoareny bardzo nie lubi i może się Australijczyk cieszyć, że akurat w tym sezonie na motoarenie nie ma turnieju Grand Prix, bo, bo on mógłby na tym torze dużo stracić do Bartosza Zmarzlika, jeśli faktycznie tak słabo mu idzie na motoarenie. Na juniorka Krawczyk trzy punkty z bonusem, Kowolik dwa z bonusem. Tak jak mówiłem, ta przewaga w Torunia jest, myślę, że duża i mogą naprawdę być spokojni, bo Wrocław będzie musiał się natrudzić u siebie, żeby tą przewagę zniwelować, szczególnie że pewnie Toruń w razie jakichkolwiek problemów będzie używał taktycznych, mają kogo z tych taktycznych zmieniać, bo jest Dudek, jest Sajfutdinow, jest Mikkelsen, jest Lambert, który wraca do formy, więc no Wrocław będzie miał arcytrudne, arcytrudne zadanie, żeby tą przewagę zniwelować u siebie. A co do tego meczu chciałbym jeszcze jedno wtrącenie dodać, że no już od roku mamy tą minutę po warningu, kiedy wiemy, że sędzia przerwał start, dajemy warning, mamy minutę. Dlaczego w wyścigu czternastym nagle za koła łapią się Janowski i Dudek i stwierdzają, że muszą wymienić gwałtownie oponę po przejechaniu pięćdziesięciu metrów na starcie? Nie, nie, Sam chyba nawet Marek Cieślak raz to stwierdził, że po co wymieniać oponę albo chociaż zamieniać stronami oponę po takim, po takim starcie, jeśli ona naprawdę nie zużyła się praktycznie. No trochę może się nagrzała, ale nie rozumiem tego kompletnie, dlaczego po takich zdarzeniach mechanicy już biegną z nową oponą, już starają się wymieniać oponę jak najszybciej. Już raz w tamtym roku przez to i Mikkelsen, i Drabik zostali wykluczeni, ponieważ nie zdążyli, bo chcieli powymieniać te opony. Teraz też było takie zagrożenie, że Janowski i Dudek podjechali tak naprawdę pod ostatnie sekundy pod taśmę i nie rozumiem, może, może wy mi wytłumaczycie, jaki to ma sens zmienianie opony po przejechaniu tak krótkiego dystansu. No jednak ten bieg był przerwany już no pięćdziesiąt metrów po starcie, więc tam ona, cała opona naprawdę nie miała prawa jakoś mocno się zużyć. Więc tak wyglądały te pierwsze mecze fazy play-off i play-down. No i trzeba powiedzieć, że mamy bardzo dobre nastawienia przed meczami rewanżowymi. W Zielonej Górze Zielona musi się postawić, musi jednak dowieść to, żeby zniwelować tą dwupunktową przewagę. Wiemy, że przed tymi meczami, no, Zielona Góra była jednak tym faworytem, ale teraz musi to dowieść, bo R O F Rybnik może jeszcze zaskoczyć. Częstochowa tak, że musi do Gorzowa pojechać mocno zmotywowana, żeby te sześć punktów nie stracić i żeby to ona cieszyła się z pewnego utrzymania. We Wrocławiu też Sparta musi jechać naprawdę na sto dziesięć procent, żeby te dwanaście punktów odrobić, a Toruń nie będzie chciał za wszelką cenę doprowadzić do tego. Tylko w Lublinie tak naprawdę mamy już scenariusz prosty, G K M jedzie o brąz, Motor o złoto, no ale tego chyba, to chyba było wkalkulowane już, że w tym meczu będą chyba najmniejsze emocje. Tak to już jest w tych meczach z Lublinem. Ja się z wami żegnam i widzimy się już w następnym podsumowaniu.